Niedziela, 30 stycznia roku 2022. W kościołach rzymskokatolickich w Polsce czyta się fragment Ewangelii według świętego Łukasza z rozdziału 4 od 21 wersetu do 31. I począł do nich mówić, iż się dziś spełniło to pismo w uszach waszych. A wszyscy dawali mu świadectwo i dziwowali się onym wdzięcznym słowam, które pochodziły z ust jego. I mówili: Izaż ten nie jest syn Józefów? I rzekł im: Pewnie mi rzeczecie tę przypowieść. Lekarzu, ulecz samego siebie. Cosmykolwiek słyszeli, żeś czynił w Kafarnaumie, uczyń i tu, w ojczyźnie twojej. I rzekł: Zaprawdę wam powiadam, iż żaden prorok nie jest przyjemny w ojczyźnie swojej. Wprawdzie mówię wam, było wiele wdów za dni Eliaszowych w Izraelu, gdy było zamknione niebo do 3 lat i 6 miesięcy, gdy był wielki głód po wszytkiej ziemi, a do żadnej z nich nie był posłan Eliasz, jedno do Sarepty Sydońskiej, do niewiasty wdowy. I wiele trędowatych było w Izraelu za Elizeusza proroka, a żaden z nich nie był oczyścion, jedno Naaman Syrianin. Wszyscy tedy w bożnicy napełnieni są gniewu, słysząc to, a powstawszy, wyrzucili go precz z miasta i wywiedli go aż na wierzch góry, na której miasto ich zbudowane było, aby go zrzucili. A on, przeszedłszy przez pośrodek ich, poszedł.